Jeśli chcesz konkurować na najwyższym poziomie, potrzebujesz bardzo wielu rzeczy wokół siebie.
If you want to compete in higher level, you need so many things around you.
Przede wszystkim potrzebujesz dobrych ludzi, odpowiednich ludzi wokół siebie, którzy mają dobrą wiedzę, dobrą energię, którzy mają dobre doświadczenie i mogą się nim z tobą podzielić.
First of all, you need good people, right people, who have good knowledge, who have good energy, who have experience, and they can share with you. You cannot build nothing in a couple of years.
Nie można zbudować niczego w kilka lat.
It takes
Even trees you put, they need like 5-6 years to give us apple.
Nawet drzewa sadzisz je i potrzebują 5-6 lat, żeby dały nam jabłko. To nie jest takie proste.
It's like, it's not easy. Every single moment is gonna give you a hard time.
Każda pojedyncza chwila będzie dla ciebie trudna.
And I think this is like life experience, like best teacher, this is life.
Myślę, że to jest jak życiowe doświadczenie. Najlepszym nauczycielem jest życie.
When life teach you and you learn, and it's like this is very good mix.
Kiedy życie cię uczy, a ty się uczysz, to jest bardzo dobre połączenie.
You have to become better, because some people, they make mistake and they never want to fix this.
Musisz stawać się lepszy, bo niektórzy ludzie popełniają błędy i nigdy nie chcą ich naprawiać.
I like stay alone, because people, if you're going to go and talk with people all day, they take your energy.
Lubię zostawać sam, bo jeśli idziesz i rozmawiasz z ludźmi cały dzień, to oni zabierają twoją energię. Bardzo ważne jest, żeby zachować swoją energię.
This is very important to keep your energy.
Masz tak wiele rzeczy do zrobienia i potrzebujesz tej energii, bo kiedy cały czas spotykasz się z ludźmi, to oni ją zabierają.
So many things you have to do, and you need this energy, because when you all the time with people, meet with people, they take your energy all the time.
Cały czas.
Not many people around me where I can get energy, because when you're famous, you give all the time.
Niewielu ludzi jest wokół mnie, od których mogę czerpać energię, bo kiedy jesteś sławny, to cały czas ją oddajesz.
Yeah.
Always giving.
I try to no stress.
Staram się nie stresować.
Yeah.
Like if something happens, it's happened.
Jeśli coś się stanie, to się stanie. Co możemy zrobić?
What we can do.
<laughs> I feel you.
<laughs> I'm not joking.
Nie żartuję.
<laughs>
Kiedy nie masz talentu, musisz bardzo ciężko pracować.
When you don't have talent, you have to work so hard. When you work so hard and sacrifice your time, dedicate, like sacrifice, you become more disciplined.
Kiedy ciężko pracujesz i poświęcasz swój czas, stajesz się bardziej zdyscyplinowany.
Some people have like, they're very strong.
Niektórzy są bardzo silni, niektórzy są bardzo mądrzy, ale nie mają mięśni.
Some people like they're very smart, but no muscles.
Każdy jest inny, ale większość z tych utalentowanych ludzi w mojej opinii jest leniwych.
Everybody is different. But most of them talent people, my opinion, they lazy. When you live poor life, what you need?
Kiedy żyjesz w biedzie, czego potrzebujesz? Mieć motywację, masz już drogę, musisz się wydostać i musisz być głodny.
You have motivation. You have the way, you have to come out, and you have to be hungry.
Spoko.
Okay, here in Dubai, everybody happy, everybody lucky, everybody rich.
Tutaj, w Dubaju, każdy jest zadowolony, szczęśliwy, bogaty.
Everybody have good cappuccino every morning.
Każdego ranka każdy ma dobre cappuccino.
You don't need to do nothing.
Nie musisz nic robić.